Proszę Państwa, w Dunajcu żyją szczupaki, takie szczupaki większe, więc chciałem zaproponować paprykarz ze szczupaka. E, szybciutko składniki. E, tutaj wędzona słonina, którą już muszę wrzucić na patelnię, niech ona się rozpuszcza. Będę zaraz dorzucał do niej kolejną rzecz, czyli drobno pokrojoną cebulę. Ona jest tutaj w miseczce. Będą mi jeszcze potrzebne e, pomidory, e, kminek, papryka słodka, papryka ostra, e, śmietana i filety ze szczupaka. E, A ja tylko dodam, że wpływamy w najbardziej spektakularne miejsce spływu Dunajcem, sam przełom tej rzeki.
Panie Robercie, na momencik przerwiemy gotowanie.
Tak.
Z lewej strony ta ciemna wnęka, co widzimy, rybacka grota. Dawniej, jak nie było parku, rezerwatu, rybacy tu miejscowi górale łowili ryby w Dunajcu.
A to takie osmolone, bo tam piekli te ryby?
Palili, no właśnie palili ogniska i od dymu takie czarne okopcone.
No widzą Państwo, nam się tutaj nic nie okopci od dymu, najwyżej mój kapelusz, ale będziemy uważać.
A czarny nie będzie znać.
Czarny nie będzie widać, zatem robimy dalej. Słonina się wytapia i można na nią już wrzucić cebulę. Cebula się powinna zeszklić, broń Boże nie przysmalić, nie przysmażyć na złoto, ani nie zczernieć tak jak wnętrze groty, czy też denko kapelusza. Leciutko powinna się zrobić przezroczysta. Chwilę zaczekamy.
Panie Robercie, znów panu przerwę gotowanie.
Bardzo proszę.
Przed nami jedno ze znanych miejsc na trasie przełomu, Zbójecki Skok.
Aha.
Legenda mówi, że Janosik tu przeskoczył Dunajec. Z prawej strony na lewo, dwanaście metrów szeroko i dwanaście głęboko pod nami.
Ale... Czyli tak jakby w tej chwili ze słowackiej na polską stronę, tak?
Polską, tak. Kiedyś to była Galicja, Austro-Węgry, nie było granicy.
Kiedyś to było... No i to było fajnie, jak nie było granicy.
Tak.
A ja z bujeckim skokiem i myśląc o czasach, kiedy nie było granicy, dosypuję w tej chwili do tłuszczu yy, czerwoną, słodką paprykę. Zdejmuję całość z ognia i wszystko pięknie tutaj rozpuszczam. Do podduszonej cebuli z papryką trzeba dodać następne rzeczy. Najpierw pomidory, jeden już jest posiekany, więc go tu wrzucam, a drugiego muszę posiekać i przy okazji drobna refleksja. Drodzy Państwo, jest tutaj tak pięknie, naprawdę. Jeśli, jeśli to prawda, że Charon jest flisakiem i jeszcze ma na pokładzie coś z Łącka, to ja naprawdę nie boję się śmierci. Reszta pomidorów, trochę kminku, odrobinę wody i to wszystko razem powinno się dusić około dziesięciu minut.
Sos pomidorowo, cebulowo, paprykowy jest gotowy na tyle, że można wrzucać kawałki filetów. Wrzucam je i co jest bardzo ważne, powinny się teraz dusić około dwudziestu minut góra, na niedużym ogniu, nie wolno ich mieszać. E, trzeba je przykryć i co jakiś czas potrząsać e, patelnią. Chodzi o to, że gdyby były mieszane łyżką, e, kawałki ryby mogłyby się rozpaść, zatem ja je przykrywam i jeszcze raz powtarzam, tak powinno się co jakiś czas mieszać. A to, co mamy tutaj nad nami, to majestatyczny szczyt Sokolicy. Spływ dobiega końca, zatem wypada kończyć również potrawę. Ona nie będzie się składała tylko z paprykarza, ze szczupaka. Muszę zrobić do tego coś, co najbardziej pasuje do ryby w sosie paprykowo-śmietanowym. Tak jest, ona będzie zaprawiana jeszcze śmietaną. Będę robił teraz kluski, więc teraz tak, mąka. Jak powiedziałem, przesiana, do niej dodaję jajko. Jajko oczywiście wcześniej rozbite i mieszając takim specjalnym przyrządem będę wlewał wodę mineralną gazowaną. Wody tyle, ile zabierze. Chodzi o to, żeby to osiągnęło konsystencję dość gęstego ciasta, które będę przy pomocy specjalnego przyrządu już za chwilę wlewał na wrzącą wodę. Na razie tyle wystarczy i muszę to wyrobić na bardzo gładkie ciasto. Oczywiście powinno być osolone. Ciasto ma idealną konsystencję, jest całkowicie bez grudek. Proszę spojrzeć, ono powinno być gęstsze niż na nasze kluski kładzione czy też lane. Właśnie takie. I zaraz zobaczymy, czy się gotuje woda. Tak, gotuje się woda. I teraz, drodzy Państwo, bardzo prosta rzecz. Taki przyrząd, już go kiedyś pokazywałem, on wtedy był okrągły, a ja takich przyrządów mam w domu kilkaset. W zasadzie nic innego nie zbieram, tylko przyrządy do robienia klusek. To można już na Słowacji kupić. Kładziemy to na brzegu garnka. To ma taki specjalny uchwyt. I teraz tak, wlewamy ciasto na to. Takie przyrządy są zawsze sprzedawane ze specjalnymi drewnianymi, drewnianymi szpatułkami. Wlewamy na to ciasto. O tak. I proszę spojrzeć, co się będzie działo. Kiedy teraz będę pocierał drewnianą szpatułką, do środka wpadają nam idealne kluski. To ułatwia pracę, to sprawia, że się ma fenomenalne kluski zrobione dla pułku wojska w ciągu dziesięciu minut. Proszę spojrzeć, tak się pociera, na wrzątek wszystko wpada, osolone oczywiście. I czyż to nie jest e, łatwiejsze do zrobienia niż zwykłe kluski kładzione, nasze kluski łyżka, raz, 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 a tutaj całe ciasto. I proszę spojrzeć jeszcze, jak te kluseczki w środku e, pięknie pływają. Trzeba je oczywiście przemieszać, przykryć garnek, żeby się znowu zaczęła woda gotować. I czym ja się teraz mogę zająć? Mogę się zająć zaprawianiem, e, cia-, zaprawianiem ryby śmietaną. Tutaj mam gęstą śmietanę, e, którą muszę najpierw Przemieszać, bo podeszła odrobinkę wodą. Odrobinkę, bo to jest porządna śmietana. Muszę ją teraz osolić. Pamiętają Państwo, śmietana nieosolona może się zważyć. I będę teraz zaprawiał paprykarz śmietaną. Muszą Państwo pamiętać jedną rzecz. Słowo paprykarz kryje w sobie, zawsze kryje w sobie śmietanę. Perkelt po madziarsku jest bez śmietany. Natomiast coś takiego, jeśli się nazywa paprykarzem, musi być zawsze ze śmietaną i tylko białe mięsa. Ryba albo kurczak, albo indyk. Tylko z tego da się zrobić paprykarz. Proszę nie przejmować, to nie jest teflonowa patelnia, dlatego ja po tym metalem będę grzebał. Powinno się nie ściąć. Jeśli jest dobra śmietana, jest dobra. I po kolei tyle śmietany wystarczy. I teraz tak, to trzeba wszystko dokładnie wymieszać, to się musi razem z tą śmietaną zagotować. Muszą nam się zagotować kluski i za chwilę już będziemy mogli wszystko razem jeść. Wszystko jest gotowe, proszę spojrzeć, jak przepięknie wygląda paprykarz ze szczupaka, więc trzy kawałki na półmisek, trochę sosu. W międzyczasie zaczął padać deszcz, ale w górach, jak wiadomo, pogoda zmienną jest. Drobny deszczyk w górach jeszcze nikomu nie zaszkodził. Mnie w każdym razie na pewno, zwłaszcza jak się ma taki porządny filcowy kapelusz. Dobrze, teraz kluski. Odławiam kluski, nie przecedzam je, nie przecedzam ich przez durszlak, tylko wyławiam je takim specjalnym przyrządem. Jeszcze trochę klusek. O, ale to nie wszystko, bo żeby było zgodnie z regułami sztuki, to na wierzchu musi być kleks ze śmietany, a ten kleks musi mieć na sobie trochę słodkiej, mielonej papryki i wszystko jeszcze popaprykuję. Drodzy Państwo, to pierwsza pienińska potrawa, ale to nie koniec atrakcji, wręcz sam ich początek, bo obiecuję jeszcze przepiękne miejsca i genialne potrawy, jak to w Pieninach. W drodze z Pienin zatrzymałem się w Łącku, bo jeszcze na tratwie wspominałem, jak bardzo byłbym szczęśliwy, gdybym ze sobą miał coś z Łącka. Zapewne Państwo wiedzą, o co mi chodzi, bo Łącko słynie oczywiście z doskonałych serów. Oscypek, bundz, bryndza. Odwiedzajcie Państwo nie tylko w drodze z Pienin Łącko i próbujcie tutejszych fantastycznych wyrobów. Ja usiądę pod tym razem jabłonią, bo śliw nam nie wypada tu pokazywać i spróbuję. Dziękuję, do widzenia.